Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy koktajl owocowy z siemieniem. Potrzebować będziemy szklankę wody mineralnej, jednego banana, kilka truskawek. Wszystko przekładamy do blendera, dodajemy dwie łyżki siemienia i całość należy bardzo dokładnie zmiksować. Koktajl mamy zmiksowany. Przelewamy do szklaneczek i mamy pożywny koktajl owocowy z siemieniem. Na wierzch dałam sobie siemienia i można udekorować truskawką. Fantastycznie smakuje.